No i nasza klatka schodowa, ulala, w Lizbonie. My mieszkamy na siódmym piętrze. Kwiatuszki. Takie schodowej. Tak. Nasz apartament jest tutaj. Się zaczyna, jeszcze wam tu pokażę. No typowe takie, nie? Tu mieliśmy schowany nasz kluczyk. Wszystko jest zamykane. I jest ileś tam apartamentów. I tu mamy miejsce w lodówce, tak.
Mamy swoje miejsce w lodówce nawet. Tak, tam mieliśmy Madeirę zazdrość.
Tu mamy kanapę. Będziemy sobie jeść. Tam jedliśmy w warunkach polowych, a tu jest zgoła przepaść. <laughs> Idziemy do naszego apartamentu. Prowadź, prowadź. No i proszę, proszę, jaka przepaść. Takie coś nas tu powitało. Ciasteczka oczywiście zaraz nie omieszkam. Tu, tu, wit, wit.
Obraz ręki Van Klompa.
Obraz, obraz. Tak, no do Mai się nie umywa, prawda?
No nie.
No.
Tam mam łazieneczkę, taką szuwaną.
Pan, pan pokaże łazieneczkę, tak. O, taka łazieneczka.
Ty.
Ale ładny prysznic podwójny.
Ulala.
Ulala.
Nie mówiąc, nie przywołując imienia twojej siostry.
Tak, przywołując.
O, czułeś Ula.
<laughs> No i pierwszy widoczek z okna. Taki fotelik.
Narzeka.
Tu jest biurko, jakbyś chciał, Marcin, popracować.
To tu będę pisał.
Tak.
Nowele lizbońskie.
Napiszesz nowele lizbońskie i te nowe wiersze. No i jeszcze tu mamy za zasłonką. No tam, prawda. No.
Nie no.
Przepaść, nie? Do namiotowych standardów.
<laughs> Tak. Już dzisiaj była pierwsza noc na łóżku, bardzo wygodna i zupełnie inna i się inaczej spała.
Tak, już dzisiaj była noc na łóżku, ale ta jest, ta jest najbardziej wygodna. No, fajnie. Będzie nam się tu fajnie mieszkało, uważam.
So bye, but please don't.
And so we can go no more. And when now we go, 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 and where down we go, say where down we go.
Lizbona dwa tysiące dwadzieścia cztery. Zaczynamy wycieczkę. Love me like you do, no, love me like you do.
Halo, witamy serdecznie na rzece Teju.
Autobus wodny płynie.
Przed chwilą zjechał z, z nabrzeża, dosłownie do wody. A przed nami pomnik odkrywców i most dwudziestego piątego kwietnia.
Hrabio, po co zaprzęgać konie, jak można statkiem płynąć?
No cóż ci poradzę, to jest jakby luksusowo, ale dlaczego kupę żelastwa tu postawili?
Ale niech dowiozą trochę świeżych owoców. Ja tu zostaję, tu jest mój dom, tu jest moje życie.
Ja jedyne o co proszę, to żeby jeszcze portu nie zabrakło.
Jesteśmy w Lizbonie, szalejemy, latamy, zwiedzamy, pijemy, jemy, rozkoszujemy się. No jest cudownie, jest dwudziestego drugiego wrzesień dwadzieścia cztery. Trzy słowa, jak się bawisz w Lizbonie.
Jest niesamowita. Cudownie, super. Mam doborowe towarzystwo.
Doborowe towarzystwo i jest wspaniały czas, no nie?
Najlepsze. Pyszne.
Super jest. Kończą się dwa dni w Lizbonie.
I osiemnaście w Portugalii. Pięknie było.